Ostatnich kilka dni spędziłam w Mediolanie. Opowiem Wam o sztuce, designie i o nietuzinkowej architekturze, jaką udało mi się tam zobaczyć. Opowiem Wam też o moich oczekiwaniach względem tego miasta, bo no, Mediolan nie okazał się taki, jakim bym się go spodziewała. Tu będę szczera. Słyszałam, że jest to miasto pełne bogactwa, że ludzie są tu dobrze ubrani i że można się tu natknąć na przykłady najwyższej klasy designu. No, rzeczywistość okazała się bardziej zwyczajna i no, realiom nie udawało się dorównać mojej wybujałej fantazji i, no nie ukrywajmy, wygórowanym oczekiwaniom. Faktycznie, gdzieniegdzie Mediolan zasługiwał na to nadawane mu powszechnie miano światowej stolicy mody i mekki designu, jednak w większości było to po prostu zwykłe, duże i nieco przybrudzone miasto.
No i pełno jest właśnie takich rzeczy, które są stare, ale stare nie w sensie takim, że antyczne. Stare w sensie, że jakaś pięćdziesięcioletnia metalowa zardzewiała barierka, którą trzeba by, no chociażby odmalować. Nie. Po co? Nie, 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 nie trzeba. No ale ogólnie to myślę, że i tak naprawdę warto tu przyjechać, bo, bo tej sztuki jest tu dużo. Zobaczcie. Andy Warhol. To jest chyba Liechtenstein? Tak mi się kojarzy, ale mogę się mylić, sprawdzę później. A to nie wiem, a perfumy. Fajny taki stojak tam jest. Taki bym też chciała mieć. Tam widzicie, takie plakaty są na takim drewnianym stelażu. To mi się podoba. Przydałoby mi się. Ale zapachniało chlebkiem dobrym. Bo często powiem Wam, że tutaj niestety w tym mieście to tak nie do końca ładnie pachnie, tak bym to określiła. Yy, takie są miejsca, gdzie podejrzane wonie się unoszą. <laughs> Yy, no, ale czasami właśnie z tych, głównie z tych piekarni, nie z pizzerii, tylko z piekarni bardzo ładny zapach, bo oni chyba inwestują właśnie w te spreje zapachowe o zapachu chlebka.
Odniosłam wrażenie, że aby móc się naprawdę zachwycać Mediolanem, należy stosować swego rodzaju autocenzurę. Oglądając miejskie zakątki, trzeba sobie samemu w głowie w pewien sposób kadrować obrazy, tak aby dostrzegać tylko to, co ekskluzywne i drogie, a zarazem nie zauważać tego, co, no, co jest po prostu już mniej ładne. I wydaje mi się, że wiele osób być może właśnie w ten sposób zwiedza to miasto, że przyjeżdża tu jakby w ściśle określonym celu zobaczenia czegoś ekskluzywnego, wyjątkowego i estetycznego i uparcie tylko na takie elementy zwraca uwagę, a jak już jakby coś jest nie do końca zgodne z tą wyidealizowaną wizją tego miejsca, to no, można z samego siebie oszukiwać, że się tego nie widzi.
I jeszcze Wam pokażę, że oni mają pomarańczowe światło dla pieszych. No, wiem, że to nic takiego ekscytującego, <laughs> ale jak się z tego korzysta na początku, to robi takie dziwne wrażenie. I teraz pomarańczowe. I czerwone będzie inne. Boże, co ci ludzie sobie myślą? Stoi człowiek z innego kraju i się ekscytuje sygnalizacją świetlną. Już jest czerwone. <laughs> No, to tak.
Dobra, ale powróćmy do tematu najważniejszego, czyli do sztuki w Mediolanie. Zwłaszcza do sztuki użytkowej, określanej również mianem designu, bo tu trzeba przyznać, jej naprawdę było w Mediolanie sporo. No, żeby nie było wątpliwości, mam tu na myśli wytwory artystyczne i projektowe najwyższej klasy. Czy to już klasizm, jeżeli się dzieli sztukę na wysokiej klasy i niskiej klasy? Nie wiem, trzeba by to y, rozważyć kulturowo i etymologicznie. Ale tak, polecić Wam mogę zwłaszcza Muzeum Designu. Y, tam nie tylko zobaczycie ciekawe przykłady dobrze zaprojektowanych i wykonanych przedmiotów użytkowych, ale też będziecie mogli zapoznać się z technologią produkcji wielu z nich. Do, znaczy bez przesady, to nie tak, że tam, nie wiem, są jakieś fabryczki, mini warsztaty, gdzie możecie widzieć, jak dane przedmioty powstają. Tak by było chyba najlepiej, ale i tak byłam pozytywnie zaskoczona jakością ekspozycji. Powiem Wam, że po prostu w tym muzeum było przyjemnie, więc naprawdę tutaj Muzeum Designu trzyma poziom, zarówno jeśli chodzi o takie ogólne wrażenie całej ekspozycji, ale też jeśli chodzi o poszczególne elementy tej wystawy, o to, że nie tylko były pokazane właśnie te jakieś tam ciekawe, wartościowe przedmioty, ale również Przykładano dużą wagę do tego, żeby pokazać, w jaki sposób one powstały. Drugim wartym polecenia muzeum jest Triennale di Milano. Z tym, że ostrzegam, ekspozycje, które są tam dostępne, prezentują w głównej mierze sztukę, którą ja określiłabym jako konceptualną, nowoczesną, sztukę, która z pewnością nie stawia sobie za cel bycie ładną. <laughs> Więc jeżeli wy na przykład macie upodobania artystyczne, które można by uznać za, no powiedzmy, tradycyjne, to może się okazać, że Triennale di Milano nie do końca przypadnie Wam do gustu, że będziecie, wiecie, na zasadzie oburzeni, na zasadzie tego, że nie rozumiem sztuki nowoczesnej, bo to jest brzydkie. Więc jeżeli macie takie podejście do sztuki współczesnej, do tego, co się dzieje aktualnie w, no, w sztuce, no, to tutaj Wam powiem, że no, w Triennale di Milano właśnie taka sztuka jest obecna, ale też zachęcam do tego, żeby się nie zniechęcać od razu, no żebyście się po prostu z góry nie zamykali na tego rodzaju doświadczenia, ponieważ oczywiście nie wszystko trzeba lubić, każdy może mieć swój gust i to jest jak najbardziej okej, ale warto zapoznawać również rzeczy, które nie są dla Was jakby z automatu przyjemne i nie są czymś takim oczywistym. Więc jeżeli dla Was oczywistą funkcją sztuki jest to, że ma ona być ładna, to może warto zainteresować się też innymi kwestiami. Może warto trochę bardziej poznać tą sztukę współczesną i spróbować chociaż zrozumieć, dlaczego ci wstrętni artyści współcześni nie chcą spełniać waszych oczekiwań i robią sztukę taką, która wam się nie podoba. Jeżeli coś krytykujecie, to, to chociaż starajcie się to poznać. Ale muzea to nie wszystko. Jeszcze warto też przyjrzeć się ulicom Mediolanu.
Jest bardzo dużo niedziałających y, punktów usługowych różnego typu i zobaczcie, to jest, mi się kojarzy z tymi takimi amerykańskimi slumsami, że tam właśnie też są takie, takie rolety, y, często y, pełne graffiti. No i jeżeli w takich nawet bardzo turystycznych punktach duża część tych sklepów jest zamknięta, być może one są otwarte tylko latem, tylko kiedy jest sezon, no ale teraz no, no robi to takie wrażenie z jednej strony ciekawe, dla nas, yy, dla nas bardzo takie <laughs> wręcz egzotyczne, powiedziałabym, przez to, że u nas nie stosuje się tego typu rolet yy, z reguły, więc mi się to kojarzy z amerykańskimi filmami, no ale też no nie, nie ukrywajmy, to nie wygląda zbyt ładnie.
No a, a tak tutaj jest. Pewnie podejrzewam, że właśnie Mediolan latem, wiosną to jest zupełnie inne miasto.
Czy spodziewalibyście się tutaj takich widoków? Ja byłam zaskoczona. A czy słyszeliście, że w Mediolanie drzewa rosną nie tylko na ziemi, ale też na budynkach? Konkretnie na dwóch. Bosco Verticale to dwa wieżowce, które zostały obsadzone niemal tysiącem drzew. I tu znowu taka dygresja, przyznam, że bardzo mnie zastanawia, jak taki koncept ma się względem kwestii związanych z ochroną środowiska naturalnego.
Ciekawe na przykład, czy to jest jakaś firma, która się tym <laughs> zajmuje, czy zobowiązani są wszyscy użytkownicy tych poszczególnych lokali na to, żeby doglądać tych drzewek i je podlewać.
No bo z jednej strony drzewa na pewno wpływają pozytywnie na okoliczny mikroklimat, no wiadomo, czystsze powietrze i te sprawy. No ale z drugiej strony te drzewa żyją w totalnie nienaturalnych warunkach. Z pewnością wymagają sztucznego nawadniania, nawo- nawożenia, przycinania i jeszcze jakichś innych prac y, takich pielęgnacyjnych. No i w związku z tym, czy ich obecność czyni więcej szkody, czy pożytku z, z punktu widzenia właśnie wpływu na środowisko naturalne. Ja absolutnie nie mam wiedzy na ten temat, po prostu się nie znam. Mogę mieć jedynie nadzieję, że drzewa porastające budynki Bosco Verticale oddziaływują pozytywnie na środowisko naturalne, no bo po prostu one dobrze wyglądają. Prezentują się bardzo okazale i moim zdaniem one już same w sobie stanowią wystarczający powód, by wybrać się z wizytą do Mediolanu.
Tam są ludzie, zobaczcie, i oni coś robią. Pewnie wycinają jakieś drzewo, bo uschło. Jest... Chyba faktycznie tam jest takie jedno zupełnie bez liści, a wszystkie inne mają. Ale dobra, nie będę tutaj tego nagrywać, bo jak ja bym tak pracowała, to nie chciałabym, żeby ktoś mnie nagrywał. I teraz zwróćcie też uwagę na to, że ja Wam pokazuję, jak te drzewa, jak te bloki wyglądają jesienią i to taką późną jesienią, co też jest ciekawe, no bo w końcu z reguły te zdjęcia czy te filmy, które moglibyście zobaczyć w internecie, czy też jeżeli sami byście byli w Mediolanie, to prawdopodobnie jak normalni ludzie w sezonie, a nie w takiej dziwnej porze roku. Więc możecie kojarzyć to miejsce tylko z taką bujną zielenią, a teraz wygląda to zupełnie, no może nie zupełnie inaczej, ale jednak ma inny taki klimat, inne wrażenie robi.
Idziemy.